Witam serdecznie w nastroju pięściarskim. Mistrzostwa Świata niedługo nas całkowicie pochłonią. Wiadoma sprawa, natomiast ci, którzy będą mieli ochotę rzucić okiem na to, co się dzieje w boksie, zapraszam do siebie na vloga, pomimo że podejrzewam, że część vlogów będzie z Kataru, ale no to może nie wiem, przejdziemy się w Dubaju do jakiegoś, jakiegoś gymu pięściarskiego, przejdziemy się może, pogadamy z trenerami, tam jest paru trenerów amerykańskich, których znam, którzy pracują w Dubaju. Nie wiem, może się uda trafić nawet na Anthony'ego Joshua. Nie wiem, zobaczymy. Na razie, tak jak mówię, jesteśmy, jesteśmy przy boksie, czyli miało być tylko o boksie, a nie da się pominąć tematu pod nazwą e, Wolna Amerykanka albo amerykański wrestling. No nie da się, ale o tym za chwilę. Zacznę od tego, co się działo w Wielkiej Brytanii. Tam główną walką wieczoru była w Mistrzostwo Świata w wadze lekko średniej, w sumie cztery pasy, no bo do tego pasy, do tych dwóch pasów, które Natasha Jonas miała, doszedł jeszcze pas przywieziony przez Kanadyjkę Dicaire, czyli w tym momencie ma już trzy pasy w lekko średniej plus pas ringu. Czyli tak naprawdę trzeba to traktować jako cztery pasy, bo to jest ważny pas, na pewno ważniejszy niż na przykład I B, I B O. Zdecydowanie nawet ważniejszy niż I B O. Tu nawet nie ma porównania. Łatwa walka. Łatwa walka, parę razy, parę takich trafień, które, które się udało zrobić Dicaire, natomiast w momencie jak skracała dystans, Natasha Jones, doświadczona trzydzieści osiem lat. Jak widać, panie w wieku trzydziestu ośmiu lat mogą walczyć na super poziomie, bo rzeczywiście to był super poziom, szczególnie ze, e, ze strony Nataszy Jones, chociaż nie powiem, że, że Dicaire zupełnie nic tutaj nie walczyła. Miała parę takich tak zwane momenty, były chyba w siódmej czy ósmej rundzie dwa kolejne ciosy fajnie doszły, natomiast to tutaj chyba nie było wątpliwości, e, kto tą walkę może wygrać i liczba ciosów trafionych, liczba power punches, e, to wszystko było zdecydowanie po stronie Nataszy Jones, która, tak jak mówię, dodała dwa kolejne pasy, po, tak jak mówię, oprócz tego dodatkowego, który przywiozła Dicaire, również pas ringu. Brawo dla niej. Słyszę, że jej promotor, czyli Ben Shalom, będzie się starał e, może zrobić walkę z Katie Taylor rewanżową, bo pani już walczały, wal, walczyły, nieznacznie wygrała ten pojedynek Katie Taylor. No tutaj łatwo nie będzie, dlatego że promotorem i to takim na zawsze Katie Taylor jest Eddie Hearn, A e, raczej nie widzę Eddie Hearna pokazującego walkę na e, telewizji Sky, z którą ma kontrakt e, Ben Shalom. Jeśli już w ogóle ta, ta walka będzie brana pod uwagę, to tylko i wyłącznie na D A Z N. Zresztą chyba nawet powinna być, patrząc na to, co jedna i druga zawodniczka osiągnęła. Natomiast nas najbardziej interesowała walka Kamila Sokołowskiego z, e, z Fraserem Clarkiem, brązowym medalistą z Tokio. No powiem tak, jeśli chodzi o Kamila Sokołowskiego, no to, to, to wiemy, co, wiemy co, co ma. Natomiast wydaje mi się, że trochę mniej tego ma niż kiedyś. Bo część z was mówi, część z was pisała do mnie przed tym pojedynkiem, fajnie wypadł z Siwym. Nie jest to, nie jest to specjalnie żaden test, może zrobić rewanż. No na, może, ale to już w tym momencie by oznaczało, że z tego bardzo, bardzo cenionego journeymana, widziałem, że jedna z polskich witryn nawet story z tego zrobiła, jakim to trudnym rywalem był kierowca ciężarówki z Anglii. Podejrzewam, że ta sama strona by się kompletnie nie zainteresowała Kamilem Sokołowskim, gdyby nie był kierowcą ciężarówki, tylko gdyby przegrał tak jak przegrał. No ale klikać trzeba. Ale to już zupełnie oddzielny temat na zupełnie oddzielny vlog, nie będę zawracał tym głowy. Ale wracając do, do Kamila, Kamila Sokołowskiego. Pierwsza runda, Kamil jeszcze próbuje, natomiast dalej to, to, to są takie próby na zasadzie ja pójdę do przodu, jestem wystarczająco dobry, żeby w razie czego sklinczować. Jak mi nie trafi czym, czymś czystym, a, no to będzie to przynajmniej dobrze wyglądało. I chyba tylko tyle można powiedzieć. To znaczy nigdy w życiu nie odmówię Kamilowi Sokołowskiemu, który traktuje boks jako dodatkowe źródło zarobków, z tego nie żyje, odmawiał charakteru i tak dalej. Natomiast coraz bardziej widać, że to jest ten, to jest ten tester dla najlepszych. To też taka paradoksalna sytuacja, że człowiek, który ma dwadzieścia siedem porażek, jest najlepszym testerem dla brązowego medalisty olimpijskiego. No są, są brązowi medaliści olimpijscy, no co prawda ze złotym medalistą olimpijskim też walczył, więc Kamil Sokołowski, więc takie rzeczy się tutaj zdarzać, zdarzały i zdarzać będą, medalistą Mistrzostw Świata. To miałem na myśli. Natomiast nie powiem, że jest takim sparring partnerem podczas walk. Natomiast te wszystkie sparingi, które przeszedł, przeszedł Kamil Sokołowski, na pewno pomagają mu te walki przetrwać. No bo tutaj poza tym, że pokazał charakter i, i, i próbował i od czasu do czasu trafił. Z jednej strony trzeba to pochwalić, bo tak jak mówię, to jest dodatkowa, dodatkowy zarobek, natomiast no, W którym momencie będziemy się zastanawiać, czy, czy patrzymy na walkę Kamila Sokołowskiego pod kątem tego, czy on tą walkę przetrwa, czy nie, bo to wtedy już jest mało ze sportem ma wspólnego. Tak jak mówię, charakter zawsze, e, zawsze ma, natomiast wydaje mi się, że jeśli chciałby powalczyć, no to może jednak rzeczywiście te polskie ringi są najlepszym, najlepszym dla niego wyjściem. Powalczyć i wygrać, no bo tutaj te sześć rund, sześć do zera dla Clarka, który niczego specjalnego mi nie pokazał, e, parę razy mocno uderzył. Czy potrafi mocno bić? Trudno powiedzieć. Podziękował Sokołowskiemu za e, trudny, e, trudny, trudną walkę. Cytując Clarka, miało być sześć rund, było sześć rund, tego potrzebowałem. W porządeczku. Wątpię, żeby, żeby przed wyjściem na ring jego narożnik powiedział mu, masz przeboksować sześć rund, bo tak to nie działa. No ale, no ale mamy, e, mamy zwycięstwo e, medalisty brytyjskiego i mamy kolejną e, porażkę Kamila Sokołowskiego. To tak w skrócie, czarno na białym i bez jakiejś tam szarej strefy. Przeskakujemy teraz do, zostawię sobie na koniec te M M A. M M A na ringu w Cleveland. E, przeskakujemy na walkę Janibek kontra Alikhanuli. Janibek Alikhanuli, Janibek Alikhanuli kontra Denzel Bentley. Będę mówił o nim Janibek i przy tym zostanę. E, zdecydowanie łatwiej na plakatach, jak mówiłem w zapowiedzi, też jest cały czas Janibek, więc jestem wytłumaczony. Powiem tak, dwadzieścia do jednego. Takim faworytem w tej walce był Janibek Alimkhanuly. dwadzieścia do jednego. Ja pisałem o tym w zapowiedzi i ci, którzy postawili, to gratuluję, że za samo zwycięstwo Janibeka nie przez K O było pięć do jednego. Czyli stawiasz, że wygra, ale nie przez K O. Na punkty pięć do jednego. Nikt nie miał żadnej wątpliwości, że Alimkhanuly tą walkę wygra przez K O. Nikt kompletnie, biorąc pod uwagę, że Felix Cash, który przynajmniej na papierze w pobliżu nawet nie jest Janibeka, wygrał w trzech rundach, zmiażdżył Bentleya i w ogóle wyglądało to, wyglądało to tragicznie. Tutaj gościu po pięciu kolejnych wygranych przed czasem wyskakuje na, wyskakuje na swojego rywala, który przyjechał z drugiej strony oceanu. Ma być szybko, łatwo i przyjemnie, a tu się okazuje, że nagle Janibek musi wygrać dwie ostatnie rundy, żeby być sto procent pewny, że tą walkę wygrywa. No, nikt takiego scenariusza nie przewidywał. Nikt. Zupełnie nikt. Później Top Rank usiłuje po tej walce, którą wygrał na punkty, nawiasem mówiąc punktacja sto osiemnaście sto dziesięć była przerażająca. Steve Weisman, przerażająca. sto osiemnaście sto dziesięć dla e, Janibeka to był horror.
Top Rank już się mówi, no brawo, jaki to znakomity jest ten, ten Bentley, wszyscy inni uciekają przed, przez Alikhanuli, on się zgodził i tak dalej, pokazał, jaki jest dobry. No to można patrzeć dwie strony, albo on pokazał, jaki jest dobry, Bentley, w co wątpię, bo jaki jest Bentley, to wiemy, natomiast pokazało nam, że nie wiem, zdarzają się słabsze dni, ja to rozumiem i tylko w ten sposób można wytłumaczyć kompletnie bezsensowny sposób walki Alikhanuli, który po prostu zamiast bić kombinacjami, bo to jest jego sposób, w jaki on wygrywa walki przed czasem. Bije kombinacjami, któryś z tych ciosów za którymś tam razem robi takie spustoszenie, że rywal nie ma dalej ochoty walczyć albo po prostu, po prostu przegrywa przed czasem. Zwykle T K O. Natomiast tutaj, tutaj chciał mu urwać głowę jednym, jednym ciosem i, i chciał tą głowę mu urwać jednym ciosem od początku do końca. No, narożnik mu mówi, zadawaj więcej ciosów, przygotowuj akcję. Nie, on wychodzi i rzuca tymi ciosami pojedynczymi. No, Bentley jest wystarczająco doświadczonym pięściarzem, żeby się do tego przyzwyczaić. Dopiero jedenasta, dwunasta runda, te takie pojedyncze, kiedy już był zmęczony, nie mógł uciekać, Brytyjczyk zaczęły dochodzić, natomiast do tego czasu to było łatwe do blokowania i jeszcze do kontrowania, bo jeszcze go kontrował. Także zupełnie, zupełnie bezsensowny, e, bezsensowny sposób walki Janibeka, mistrza świata W B O. To jest gość, przed którym, przed którym uciekł Demetrius Andrade. Wolał oddać tytuł, bo ten tytuł został zdobyty przez Janibeka, przez Kazacha, nie, nie, nie dlatego, że go wygrał na, wygrał na ringu, tylko dlatego, że Demetrius z niego zrezygnował, nie chcąc z nim walczyć. Dlaczego nie chciał z nim walczyć, to ja nie mam zielonego pojęcia. W ogóle kariera, jak, w jaki sposób on sam prowadzi swoją karierę. Demetrius Andrade to jest w ogóle księga rekordów Guinnessa. Bernard Hopkins przy, przy nim to jest geniusz prowadzenia biznesu. To, to jest w ogóle horror. On oddał ten tytuł. Ma wrócić, nie wiem, od dwóch lat słyszymy, że wraca już. Tak, dokładnie dwa lata. Andrade już wraca od dwóch lat. W dalszym ciągu nic z tego nie widać, tylko decyduje się, że walczy albo nie walczy, e, zmienia daty, zmienia rywali, nie może walczyć, zmienia kategorie wagowe. To zupełnie na marginesie, tradycyjnie na marginesie u mnie musi być. E, tragicznie wypadł, naprawdę. Tym bardziej krótka statystyka, tu zapisałem sobie sto trzydzieści siedem, sto dwadzieścia pięć power punches i ta sto osiemnaście, sto dziesięć. Ja nie wiem, co się dzieje z sędziami czasami. To naprawdę to jest, to jest nie do, nie do wytłumaczenia. No ale, ale tutaj naprawdę żałuję, że nie postawiłem, bo naprawdę to... Wyobraźcie sobie, dwadzieścia do jednego faworyt. Za samą wygraną pięć do jednego. Obłęd. No, ale było, się skończyło. Zobaczymy, co dalej. Nie wiem, z kim może walczyć w tej wadze średniej e, Triple G, który byłby naturalnym jego e, rywalem. E, ma inną obronę nakazaną też, której nikt nie będzie oglądał. Z tego co wiem, to w tej chwili jest poważne rozglądanie się, kto pokaże walkę Triple G, jak ma walczyć z rywalem, o którym sześciu w Stanach Zjednoczonych i na świecie słyszało. Nie ich problem. No i przeskakujemy do Gali M M A, a właściwie wolnej Amerykanki w Cleveland, która nie była reklamowana jako gala M M A, natomiast main events dokładnie popisami, no, nawet nie, M M A, przepraszam, obrażam M M A. Wolną Amerykanka, tam są atleci, wszystko super, wyrzucają się, rzucają krzesłami, rzucają się, e, rzucają się poza ringiem, wszystko to było, wszystko to było w walce, ale zanim o tym powiem, e, powiem o walce, która była przedtem, która była dosyć e, interesująca. E, Hitchins to jest nowy nabytek Matchroom Boxing, e, Kita Connolly, kolejny z e, tych takich idealnych nabyku, nabytków Kita Connolly, który z D A Z N współpracuje rewelacyjnie. Przypominam, Kit Connolly, człowiek, który reprezentuje interesy Adama Kownackiego, namawiał D A Z N, że warto z nim podpisać kontrakt, podpisali z nim kontrakt i okazało się, że słusznie. Dwudziestopięcioletni chłopak wygrał z niezłym Alamo, natomiast e, e, jedno zdanie na temat tej walki. Rzadko się widzi, ale tu, tu mi się to właśnie bardzo podobało, kiedy gdzieś tak od godziny, nie od godziny, od powiedzmy szóstej czy raczej siódmej rundy, rundzie Hitchins zaczyna się bawić. I to wyraźnie widać, że się zaczyna bawić z rywalem, który tak naprawdę nie chce walczyć. I, i w tym momencie narożnik e, Alamo sobie zdaje sprawę, że nawet nie to, że jego, że, że, że ich zawodnik tej walki nie wygra, natomiast, że ich zawodnik po prostu nie chce walczyć. Po prostu jest, stracił zainteresowanie walczeniem. No więc go poddają, mówią do widzenia, nie chcesz walczyć, to, to nie walcz. Bardzo mi się to podoba. Rzadko to się zdarza, żeby narożnik podjął taką decyzję, nie dlatego, że zawodnik był obijany. Hitchins oczywiście go obijał i tak dalej, ale to nie było nic takiego, że, że musiałeś, to nie była sytuacja z Morela, sytuacja, którą, którą mieliśmy tydzień temu. Zupełnie nie. Natomiast widać było, że Alamo nie chce walczyć. No więc jak nie chcesz walczyć, no to, to do widzenia, no to, to odjazd. Bardzo mi się to podobało, a później było M M A. A później było, przepraszam, później była e, wolna Amerykanka, czyli Spark kontra e, Montana Love. Montana Love albo bardzo fajnie wygląda na ringu, albo jest nudny. Trzeba dodać do tego jeszcze jedną rzecz, o której, której nie wiedzieliśmy przed tą walką w Cleveland, że Montana Love, jak na nim usiądziesz mocno i będziesz rzeczywiście mocno bił, nie musisz dużo umieć. Możesz być nawet wolniejszy, bo e, Australijczyk Spark był zdecydowanie wolniejszy, bo te, szybkość uderzenia to była, nie wiem, dwa do jednego na korzyść Montana Love. Natomiast jak idziesz na niego, nawet bijąc takimi szerokimi cepami z obu rąk, e, sierpami z lewej, z prawej, no to on nie lubi tego. No po prostu nie lubi tego. Mimo że jest szybszy, to jednak coś mu tam w głowie przeskakuje, bo tak to tłumaczę. Tak, tak przebieg walki tłumaczę, coś mu w głowie przeskakuje i już staje się zupełnie innym pięściarzem. Są tacy pięściarze. Jest wielu takich pięściarzy. Broner był takim pięściarzem do, do Maidany. Kiedy, kiedy Maidana mu wytłumaczył, co jest grane. Też był takim. El Culo, Bajera i tak dalej. Później się okazało, że jak w niego wejdziesz, to wchodzisz jak w masło.
No tutaj nie będę, nie będę nawet porównywał Maidany do, do Sparka, bo to są, to są lata świetlne, natomiast no tutaj dokładnie tak było. Pierwsza runda niby wszystko w porządeczku, no ale tam te ciosy latają i, i ku zdziwieniu, ku zdziwieniu Montany Love w dalszym ciągu ten Australijczyk piętnaście zwycięstw, czternaście K O do tego miejsca, do tego, do tej walki ciągle na niego idzie. W końcu dochodzi ten cios, a leży, leży, leży Montana, pozbierał się, natomiast niewiele, niewiele brakowało, żeby się nie pozbierał, to jest zupełnie inna sprawa. Dwie następne rundy, wyrównana walka, ale ciągle te petardy latają. W piątej rundzie dostaje bombkę znowu, e, tym razem stoi, e, ale sytuacja robi się nerwowa z jego strony, bo Spark walczy to samo, po prostu idzie do przodu i zadaje bardzo mocne ciosy. Trafi to nie trafi, zero respektu do ciosów e, Montany Love'a, zero. I to jest ten, ten klucz do całego tego pojedynku, zero. Po prostu jak widzi, że nawet jak czegoś trafi, to niewiele, niewiele się dzieje. A były takie czyste ciosy, bo te flash, takie bezpośrednie uderzenia, to ma Montana Love. Natomiast nie robiły specjalnego wrażenia i do przodu panowie w tej nerwowej sytuacji e, zderzają się głowami. Sędzia ogląda e, Montanę, Montana mówi, nic nie widzę, ale chcę dalej walczyć. Sędzia mówi, ok, do sześćdziesięciu sekund ci dam, minutę ci daję, będę cię obserwował, zobaczymy, co się będzie działo. No i w szóstej rundzie się dzieje. Dzieje się, jeden się rzuca na drugiego, lecą takie bombki, które po części dochodzą, spycha. Zresztą wrzucam w tym momencie zdjęcia. W tym momencie wrzucam te zdjęcia, zobaczcie sami. Spycha na liny i jeśli nie wyrzuca, to bardzo pomaga w wyrzuceniu Sparka poza ring Montana Love. Sędzia ogląda sytuację, minuta zastanowienia i dyskwalifikacja. No i robi się burza, bo Eddie Hearn stwierdza, że ta absolutnie dyskwalifikacja nie jest uczciwa, że to jest błąd sędziowski. Będziemy składali w poniedziałek, czyli jutro, będziemy składali odwołanie od tego, od tego e, werdyktu, żeby walka była uznana jako no contest, czyli walka nie była, bo to nie było zrobione specjalnie. Okej, żyjemy w czasach wideo i slow motion. I każdy widział, że to było zrobione specjalnie. To i argument Eddie Hearna jest taki, że tamten spadł na nogi i chciał dalej walczyć, to nie ma żadnego znaczenia. To, że chciał dalej walczyć. Oczywiście piękne salto, na nóżki spadł, umie spadać Australijczyk, jak widać, wysportowany chłopak, to twardy naród w ogóle jest. No i wrócił i chciał dalej walczyć, powiedział parę e, e, słów nie dających się do zacytowania, no ale to, że chciał walczyć, to nie ma żadnego znaczenia, powtarzam jeszcze raz, bo tamten go wyrzucił za linę, wyrzucił go. To nie, to nie był przypadek. No i teraz, co dalej?
Zobaczymy, znaczy ja nie wierzę w to, żeby ten, ten werdykt został zmieniony, bo to nie ma, to nie miałoby żadnego sensu, no bo jakbyśmy puścili ten werdykt, to wszyscy by tak robili. Jakbyśmy odmienili ten werdykt na no contest i uznalibyśmy, że to, co się stało przez te dziesięć sekund, to w ogóle nie miało miejsca, to w takim razie nie ma żadnego sensu. To, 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 to razie wszyscy by to robili za chwilę. Eee, dla mnie sytuacja była dosyć prosta, dlatego że wydaje mi się, że zdał sobie sprawę z tego Montana Love, że jeśli ta walka zostanie przerwana po tym, po tym cut i o tym, że zalewa mu krew oczy i on niewiele widzi, no to na kartach sędziów punktowych mogłoby być różnie. Nie wiedział o tym, wrzucam w tym momencie kartę, nie wiedział o tym, że na karcie sędziowskiej prowadził e, dwa do remisu. Przepraszam, e, jedna, jeden sędziów miał czterdzieści osiem czterdzieści sześć, niewytłumaczalnie, dwóch sędziów miało czterdzieści siedem czterdzieści siedem, czyli e, opłacało się ewentualnie e, tą walkę przegrać. Natomiast on tego nie mógł wiedzieć, tam nie było czterdzieści osiem czterdzieści sześć. Ten sędzia, który, nie wiem, e, który to punktował, to troszeczkę poszedł po bandzie, a nie troszeczkę, tylko mocno po bandzie. Nieważne, w każdym razie walka była no contest. I teraz co dalej? No najlepiej zrobić remis. Natomiast pytanie jest, czy ten remis będzie zrobiony. Już zdał sobie sprawę z tego, co zrobił Montana Love, kiedy wychodził z sali, kiedy powiedział, troszeczkę się zagalopowałem, zrobimy to jeszcze raz. No to prawdopodobnie zrobimy to jeszcze raz, ponieważ jak wspominałem w zapowiedzi dla Sparka, to była pierwsza walka jako pięściarz Matchroom Boxing, jeden i drugi pięściarz Matchroom Boxing, można to w każdej chwili zrobić, tylko trzeba za to zapłacić znowu po raz kolejny. A, a może teraz trzeba by było, żeby Montana Love pojechał do Australii. Tak naprawdę powinien pojechać do Australii. Wiemy, że ten rynek tam bardzo ładnie się rozwija, e, mają swoich bohaterów i tym nowym bohaterem na pewno będzie, na pewno będzie Spark. Gratulacje dla niego za błyskawiczne zidentyfikowanie, wracam do takiego mini podsumowania tego, co widziałem, błyskawiczne zidentyfikowanie faktu, że jak pójdziesz na, na, pójdziesz na, na niego mocnymi ciosami, to on po prostu pęknie mentalnie, bo tak to wyglądało. Tak to zupełnie wyglądało. Pękł mentalnie Montana Love, stawia to wiele znaków zapytania, co dalej z karierą o pięściarza, o którym mówiło się, że jest w zapleczu tej elity swojej kategorii wagowej. Walka z tym Hitchinsem, oni się tam wyzywają różnymi dziwnymi wyrazami, miała dojść do, do skutku. W ogóle dlatego Hitchins walczył na undercardzie tej walki. Następną walką miała być pojedyn- miał być pojedynek prawdopodobnie też w Cleveland, skąd pochodzi Montana Love z Hitchinsem. No tej walki już nie ma. No, w ciemno można spokojnie sprzedać rewanż, tylko tak jak mówię, znowu trzeba to zapłacić po raz kolejny, stoisz w tym samym miejscu i tak dalej. Ale z punktu widzenia rozwoju rynku australijskiego uważam, że całkiem to przyzwoite. Natomiast byłbym zaszokowany, jakby ktokolwiek na serio brał te zastrzeżenia Eddie Hearna, że to nie było, że to było wszystko w porządku i sędzia popełnił złą decyzję. Nawiasem mówiąc, bardzo dobry sędzia.
Ja tu żadnego błędu nie widzę. Słuchajcie, to by było tyle, co się, co się dzieje. Różne rzeczy tam różni pięściarze również mówią. Nie chcę o tym w tym momencie specjalnie za dużo opowiadać. Wspomnę tylko, no, bo to jest top, nie wiem, jeden albo dwa pound for pound, czyli, czyli Bud Crawford obraził się na wszystkich dziennikarzy, którzy mówią, że walkę z Awanesjanem traktują jako walkę z boomem. No, dobra, no możesz nie traktować, możesz traktować albo nie. Mieliście wspólnego rywala, który rozprawił się bez żadnego problemu z Awanesjanem, a ty wygrałeś z nim, więc e, patrząc na, patrząc na to, kim jest Bud Crawford, to niech lepiej bierze te dziesięć milionów dolarów, zanim wejdą na ring i zanim te pieniądze z pay-per-view będą liczone, bo na pay-per-view tych pieniędzy na pewno nie zarobi. Zupełnie na marginesie. Pozdrawiam Was serdecznie, jak coś się będzie działo, dzieje się, bo nagrałem to w niedzielę rano, ma Floyd walczyć siedemdziesięcioletni, no siedemdziesięcioletni, dobrze mi to wyszło, a siedemdziesięciokilogramowy Floyd z youtuberem Day, ale nie wiem, po, o tym może przy, przy jakiejś okazji, a może w ogóle nie. Dobrze, pozdrawiam Was serdecznie, to by było na tyle. Jak coś się będzie działo, zapraszam na e, mój e, kanał sportowy, poświęcony do tej pory wyłącznie boksowi, natomiast kto wie, czy nie, od e, niedzieli, poniedziałku będziemy coś tam przeplatać, co się dzieje na Dalekim Wschodzie. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz, trzymaneczko.